7:30, a my dzisiaj wybieramy się w góry. Jedziemy zobaczyć Bokor. Ja już kiedyś nakręcałem film, ale jeszcze go nie upubliczniłem i zresztą chyba nigdy go nie upublicznię. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda nagrać fajne materiały. Jedzie z nami oczywiście Bartek, Michał, Sinia. Także będzie co oglądać, będzie co nagrywać. O, a teraz jedziemy na śniadanko. Kampot Riverside, jak możecie zobaczyć, chłopaki tam jeszcze odsypiają po nocce. Chłopaki oczywiście z tuk-tuków. No, my się dzisiaj wybieramy tam, na te szczyty. O, jedzie jakiś team Harley'owców. O, motorki fajne. Każdy też GoPro. O, nasze tutaj maszyny nie prezentują się tak świetnie, ale za to Bartek dzisiaj dostał nowe blachy Kampong Chang 9796. No, my jeszcze jedziemy zatankować, na razie śniadanko, potem zatankować i ruszamy w góry. Co daj? O.
No chyba omleta prostego.
Calzone? Calzone?
Calzone?
<laughs>
Chcesz calzone?
Nie, ja się między zupką a... A, bo ty calzone chciałeś wczoraj.
W oczekiwaniu na śniadanko, na kawkę. Jeszcze tutaj podszedłem sobie bliżej rzeki. No, żeby pokazać wam też góry, gdzie się wybieramy dzisiaj. No, to jest ciekawe zawsze, bo mimo że wokoło może być piękna pogoda, no nawet jak teraz, ale góry zawsze tutaj zbierają te chmury niesamowite. Zresztą są tam obrazki, jak będziecie mogli zobaczyć, tam są takie urwiska i te chmury są poniżej miejsca, z którego się ogląda. Także no niesamowite wrażenie. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, czy nie będzie padać. O, jak możecie zobaczyć, już ktoś z rana na skuterku sobie pływa. No a jeszcze taką kwestię poruszę złota, bo wczoraj się tak Dowiedziałem, a też rozmawialiśmy po prostu. No i powiem wam, że jeśli chodzi o złoto w Kambodży, to jak się dowiedziałem wczoraj, otworzyli pierwszą kopalnię złota. I niestety, stety, niestety, ale kopalnia należy do Chin. No ale jest to właśnie ciekawe, bo dla mnie było ciekawostką właśnie, czy kiedykolwiek w Kambodży wydobywali złoto, czy ich ziemie są bogate w takie kruszce jak właśnie złoto, miedź, nie wiem, pallad, srebro. No i jak się okazało, ostatnio Chińczycy taką kopalnię, a dokładnie złota w Kambodży otworzyli. No co daje mi sporo do myślenia i wydaje mi się, że jeszcze sporo w Kambodży jest miejsc, gdzie różne kamienie lub metale można lub będą w przyszłości wydobywać. Wiem, że tam na północy w prowincji Ratanakiri, Mondulkiri jest też sporo różnych kopalni kamieni szlachetnych, które są dosyć ponoć w dobrych cenach do nabycia. Dużo na ten temat nie wiem, być może warto się zainteresować taką tematyką, ale na pewno to daje dodatkowy smaczek, jeśli chodzi o Kambodżę i to, co Kambodża jeszcze może dać od siebie no tutaj mieszkającemu społeczeństwu, no a tak naprawdę najbardziej Khmerom, no i Chińczykom, a to z tego względu, że jednak władza tutaj, no można powiedzieć, że wspiera chiński rząd, Chińczyków, także na pewno tutaj mają troszkę łatwiej. Także dojechaliśmy do bram Bokor Mountains, jak widzicie, brama potężna. Dzisiaj jest niedziela, także sporo ludzi. Mamy! Tak. Za późno.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
Tam dużo robili, nie? Ostatnio.
To była taka rybacka miejscowa. A teraz...
Już nie jest.
Ale bardzo podobny cypel był, więc bardzo możliwe, że to jest ta miejscowa.
Ukok, nie?
Tam tak, ale mówię o samym tutaj tym, nie?
Wiem, słyszałem, no.
Nabrzeżu. Taka woda ładna, trzeba by to jechać sprawdzić, nie? Czy tam się da coś z dupę zamoczyć.
Nie no, woda ładna, ale to jest, wiesz, tylko dlatego, bo jest słoneczny dzień, a to płytko, nie?
Ale to fajnie też, nie trzeba, wiesz.
No, wygląda ładnie.
Tylko jak ja tam, jeżeli to jest to, gdzie ja byłem, to tam był syf, bo tam byli rybacy i tam był syf, nie?
No. O.
Oh, fat monkey. And you are skinny monkey.
O,
Oh, oh, my big boy. Oh, oh, baby, go. I don't like it.
Tam na górze jest Budda, którego na razie nie zobaczycie, bo będziemy go zwiedzać, jak będziemy wracać. A my jesteśmy właśnie na pierwszym przystanku.
Tor Monza.
<laughs>
Włochy. No spoko, pogoda dopisała.
No.
Inaczej to wyglądało z rana.
No jest nieźle. Nie.
Ale takim socjalizmem wali, nie? Trochę hardkorowy, taki klimacik mocno oldschoolowy jak na 5 gwiazdek, nie?
He
No to prawda.
said, bravo.
W prawo, this is turn right.
Yeah?
Nie, w prawo.
Like they are born in this place.
Takie można powiedzieć zombie trochę osiedle, bo w tych budynkach tutaj do wynajęcia prawie nikt nie mieszka. No zresztą nie wiem, po co mieszkać. Znaczy góry ogólnie są super tutaj, ale oprócz tych budynków tutaj i kilku świątyń to nie ma za wiele rzeczy. No oczywiście tam jeszcze kasyno i hotel. To być może pracownicy, to ma jakiś sens. A my zaraz wchodzimy tutaj do kompleksu świątyń. O, Michał Przewodnik.
Bileciki. Prampuan za bilecik.
Michał Przewodnik, bo już twierdzi, że tutaj był wielokrotnie. Tam ogromna hala niewiadomego użytku, a tutaj tak po lewo safari z chłopakami.
Tutaj safari, patrz. Safari.
Safari, tam drifty. Pełen wypas.
Jest z nami Robert z Red Bulla. Robert Bezos Kubica.
Robert Bezos.
Wielokrotny zwycięzca rajdu Paryż-Dakar.
Na Dreamie!
Wielokrotny na Dreamie, na Wave.
Na wave'ie, na fali, panie.
<laughs> Na Wave'ie, przepraszam.
Ja tylko na fali. Ja nie marzę. Za stary.
Tankowany tylko na Totalu.
Buddha.
O.
Oh.
Ładnie tu, nie? Dobry jest ten stawik tam. Niebieski.
O.
Ciekaw jestem, czy to jest naturalne, czy nie. Ale tam jest coś świeżo farma jakaś ogarnięta, nie? Obok. Także może to też jest wykopane.
Ktoś mu za mało na tacę wrzucił.
Tu był sracz chyba, nie?
Ale
Nie, no to nie jest księżnikiem, kurde.
Kurwa.
សូមឲ្យជ័យសិរីសួស្តីជ័យចម្រើនទៅវសុខមហាប្រសាកើតមានដល់អ្នកទាំងគ្នាជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនរកស៊ីមានបានពីចិត្ត។
ចូលអង្គកណ្ដាទានណានៅសាធុសាធុណាសូមឲ្យបងឲ្យជ័យស្រីសួស្តីជ័យចម្រើនកលបងសុខមហាប្រសើរកើតមានដល់បងម្ដងទៀតណាដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាសូមអនុមោទនាណាសាធុសាធុអរគុណនឹងបានក្តីសុខក្តីចម្រើនណាញាតិញោមដែលមានទេយទានញោមជើញណាជើញឡើងទៅលើមហាសាលាញោមណាហ្នឹងហើយព្រះសង្ឃលោកនិមន្តឆាន់ស្រាប់ញោមទៅដល់ប្រគេនទេយទានហើយដាក់ព្រះសង្ឃ លោកឲ្យ ពរឲ្យជ័យញោមណាសូមជើញទៅលើមហាសាលាញោម
Looks nice. No, muszę przyznać, że jak na świątynię, to do modlitw niesamowite miejsce, niesamowite widoki. Można się modlić w takim miejscu, co?
A ty go przedrzeźniasz, czy co?
What do you want to show me? What do you want to show me?
Jezus Maria, Putin coś zrobił, bo następny youtuber rośnie.
Tell me.
Dobrze.
Wow.
She's still in spicy world.
CK na kamieniu. Jest?
What? Yes.
CK on the stone.
ជុំបញ្ចប្រាពរទាំងឡាយ5ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈ ពលៈ បដិពលៈ ដើម្បីគ្មានគ្មានឡើយសូម អនុមោ ទន
O, tu jeszcze jest od bramy wjazdowej
ាណាសាធុសាធុអរគុណ ណាញោម ណាជើញភាសាទៅញោមនៅខាងលើ
jakiś Buddha. Tu też jakiś posąg.
ណាជើញចាស់ញោម
Idziemy jeszcze w drugą stronę, zobaczymy, jak tam widoki wyglądają.
បើខាងក្រោមមកលុបឈើ ផ្នែក ខាងលើ នេះក៏បានដែរ ញោមហ្នឹងហើយចាត់ស្មៅឲ្យឡើង ល្អ ល្អ សម្រាប់ញាតិញោមណា កត កទូ ញាតិញោម ណានៅ ខាងលើ នេះ ហ្នឹងហើយ
No, dzisiaj trafiliśmy na fajną pogodę, także coś widać, bo ostatnim razem jak byłem, to też były bardzo fajne właśnie tam chmury. Tutaj się kłębiły pod, tak można powiedzieć, pod stopami, no, ale nie było takich pięknych widoków.
យើងនៅ ខាងលើនេះ អត់មាន រោគញោម វាចុះអីទេ ញោមណា
But they know peacock, you think, or not?
They don't know people. They know Petra. Oh, the dog eat the people give to Buddha.
<laughs> Yeah. Maybe the dog is the Buddha.
Baby, Baby, you know, I feel like the dog, I feel like
Yes?
I feel like some dog they fall and die there. ពនាងកងរៃតោងស្បាយ
We have new big content. Sinia on the stone.
ណាសាធុសាធុដល់ពុទ្ធលឿនណាបានចូលរួមក្នុងកឋិនទាន
Khmerzy, rodzinka zapewne mają obiad, a my idziemy dalej.
អានេះដើមអីគេហ្នឹងបងសបាយអឺ
Tutaj myślę, że jakiś budynek socjalny, ale po szatach widzę, że musi być to jakieś pomieszczenie dla mnichów.
Miss Strawberry.
Gdzie jest ładnie?
Oh.
Tutaj musi być fajny widok z tej drabinki.
I think it's private.
Jesteśmy teraz w bardzo ciekawym miejscu, a to ze względu, że opuszczony chrześcijański kościół jest właśnie na tym wzgórzu. Tam też jakiś fajny widoczek jest, z tego co pamiętam. A idziemy zobaczyć, jak to teraz się prezentuje. O, tak wygląda okolica. Tam jakieś idą. Chmury wyglądają na deszczowe, zobaczymy, czy nam się zaraz mocno krajobraz nie zmieni. A tam jeszcze mamy kilka punktów do zobaczenia, także tu jakiś jest zostańcie z nami, zbiornik jakiś jest wodny, ale te skałki tam z tyłu widziałeś, Michał, fajnie wyglądają.
Zostańcie z nami.
Yo, do like Malindo. So nice.
Yo, do like Malindu.
Proboszcza nie ma.
Nie ma figurek. A były.
Nie ma już?
Pusty ołtarz.
Ale one były z tyłu.
Nie, tu były.
Ale figurki z tyłu powinny być.
Look at dragon.
Tu kiedyś stały figurki, ale już ich nie ma.
Jest toaleta jak ktoś chciał, nie?
No, widziałem.
Ale nie ma nic po polsku, tu nikt się nie wpisał, co? Dziwnie w kościele. To trochę jest w ogóle głupie, żeby się wpisywać na ścianie w kościele, ale okej.
Nie wiem.
Can make horror movie.
Kasyno podobno wiele lat temu już zamknięte. I tutaj tak zwany klif samobójców, czyli ponoć w przeszłości, kiedy ludzie przegrywali pieniądze w kasynie, to właśnie tutaj skakali w tą przepaść.
Tak by to...
Przyjechaliśmy właśnie do miejsca, gdzie prawdopodobnie spędzimy trochę więcej czasu, a mianowicie wodospad. Ja już kiedyś byłem, ale w porze suchej, także nie było zbyt dużo wody. No dzisiaj się spodziewam, że zobaczymy fajny widok, bo jednak wszędzie wokoło te rzeki są pełne po porze deszczowej. Nawet ostatnio, jak byliśmy u Michała, te pola ryżowe, to naprawdę jest coś niesamowitego, ile wody tutaj w tym okresie spada, jak zielono jest, jak szybko wszystko rośnie. Teraz na przykład idąc, czuję, jak pali mnie słońce w szyję. Mimo że jest ciepło, to naprawdę bez bluzy na skuterze po prostu w kilka godzin bym się usmażył.
Jumanji.
No, zajebiście.
Marcin Bogdan. Marcin Bogdan jako Dero.
Yeah, it was rough here.
O, pięknie.
Careful.
Coś pięknego. Coś pięknego.
Tak, to zamawiał pizzę, tutaj mam delivery. Będzie płatność zbliżeniem?
Na szczyt poproszę. Check water. Baby, check. Check water is cold or not?
Oh, very cold.
<laughs> Yes?
You can put beer here and it's cold beer.
Tędy poszliśmy, drugą stroną tam rzeki?
I ja tam schodziłeś, tak?
Nie, ja schodziłem dopiero tam normalnie i później szedłem przez dookoła i na dół byłem.
A, że teraz chcesz iść?
No tędy nie szedłem, Synia wymyśliła.
Możemy spróbować.
No tędy.
Synia nam znalazła drogę, przebijamy się przez krzaczory.
Nie no, można iść chodnikiem, ale...
Ach! Jeszcze tylko węże.
Touch.
No.
You will see yourself how you look like in camera.
Tak nie miał, nie? Mamuśka przekombinowała.
Teraz to jest woda. Odpuścić byłeś? Kalzony do plecaka wrzucić.
Co? Ty wiedziałeś, gdzie ty idziesz, bo ty wiedziałeś, żeby wziąć jedzenie na wynos.
Ale nie, bo mieliśmy zejść koło tamtego dużego kamienia mniej więcej, wiesz?
Mhm.
Ale tak jest więcej przynajmniej fanu do przejścia.
Restauracja tutaj przy wodospadzie. Nie jest zbyt dużo ludzi w środku. A tu mamy takiego konia na wejściu.